Przed mną jest VIVO VIVO, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz włączyć pasek sugestii na górze swojego Gboard. Zacznij od otwarcia ustawień i przewinięcia w dół do Systemu, następnie Języki i wprowadzanie, klawiatura na ekranie i Zarządzaj klawiaturami na ekranie. Następnie wybierz Gboard, naciśnij poprawę tekstu i dotknij tego przełącznika obok. Pokaż pasek sugestii, aby go aktywować. Więc, kiedy wracam, jak widać, mój pasek sugestii jest widoczny. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć!